Idziemy panią odmłodzić. Pójdziemy na planetę Virgo i robimy powrót do trzydziestki. Kochanie, możesz i ty tam iść, jak chcesz. Ja będę opowiadać po wszystkim, a ty weź panią Mariolę i idziemy na planetę Virgo. Idziemy się odmłodzić do trzydziestki. Możesz zapytać, bo przyjdą lekarze. Ja ci wszystko powiem zaraz. Dobrze. Idziemy tam. Wchodzisz, drzwi są tęczowe. I idziesz prosto, nie skręcasz ani w prawo, ani w lewo, tylko idziecie cały czas prosto. Tam. Znajdujesz się w takim pomieszczeniu, że zobaczysz, że stoi taka kapsuła przeźroczysta. Jak łóżko, ale kapsuła. Ona stoi w takiej połowie, jest, stoi, leży. Tak to wygląda. Poproś Agnieszka, lekarzy, żeby przyszli. To są naprawiacze, ulepszacze, najlepsi specjaliści, jeśli chodzi o odmłodzenia.
Mamy ich, jesteśmy w tym pomieszczeniu.
Witam się z wami. I teraz przychodzę do was z piękną duszą, z pięknym pacjentem, żeby się odmłodziła. Powrót do trzydziestki. I teraz Mariola idzie do tej kapsuły, do tego łóżka, otwiera wieko, wchodzi do środka, kładzie się, zamyka to wieko i tam na tej kapsule jest taki zegar, Agnieszka, ty go widzisz, on będzie pokazywał nam, ile czasu potrzeba i ona wraca do tej trzydziestki, tam. Będziesz widziała, jak się cofa po prostu ten zegar.
Tak, widzę takie cofanie zegara.
Tak.
Nie, poczekajcie, bo on mi się ten cofa w ogóle. Nie potrafię ci odpowiedzieć na twoje pytanie w tej chwili, bo jestem tak skupiona na tym obracającym się zegarze, że w ogóle mnie...
Dobrze, dobrze, Agunia.
<laughs> Mnie po prostu, wow. Nie potrafię odpowiedzieć na twoje pytanie, ile tych okrążeń, to ile to czasu w ogóle, nie?
No.
I mój mózg próbuje to potrafi ogarnąć.
<laughs> Cofamy się w czasie. Odmładzamy.
Hmm. Powiem tak. Nie wiem, Gosia, do końca o co ci chodzi, natomiast mi się pokazuje, że odmłodzenie, które w tej chwili się odbędzie, będzie o jakieś piętnaście lat. Chodzi o odmłodzenie w komórce.
Tak. Tak.
Bo to tak zadziała, tak, że jakby, no, dlatego cofnięcie czasu się nam pokazuje. Cofnięcie czasu o piętnaście lat, ale y, to działa na komórce, nie?
Mhm.
Zacznie ten proces od komórki, on oczywiście będzie się uzewnętrzniać, jak go się dobrze, ładnie poprowadzi. Natomiast piętnaście lat to jest moment, zatrzymał mi się zegar piętnaście lat, czyli robimy pewnie, co?
Dobrze. Dobrze. I teraz jak zatrzymał ci się zegar, ta kapsuła otwiera się. Mariola wychodzi i tam obok stoi duża wanna z zieloną wodą. Ona idzie do tej wanny i zanurza się cała, calutka w tej wannie z wodą. Ta woda ma za zadanie utrwalić wszystko to, co się za-, zadziało przed chwilą. Utrwali jej to odmłodzenie. Zobacz, jak się cieszy, jak do tej wanny weszła.
Tak, i tutaj też y, proszę sobie sprawiać przyjemności też w życiu. Właśnie o to chodzi w życiu, o to, żeby było przyjemnie.
Mm.
Y, widzę też tą panią właśnie, właśnie takie, wiecie, jak się rozkładamy w wannie, tak? I to jest taka informacja od duszy, pamiętaj o tym, ma być przyjemnie też. Znajdź tą przestrzeń w ciągu dnia dla siebie, żeby tak się poczuć. Pani zapomniała. Tak mamy z tego poczucia obowiązku, zapominamy, że dla nas też ma być przyjemnie, nie?
Pięknie. Jak się już nacieszy, utrwali wszystko, dopiero wtedy wychodzi. Ale z głową się miała zanurzyć cała.
No to siup.
<laughs>
Tak, pani dusza bardzo panią prosi o takie przyjemności. To jest to, co też pobudza nam energetykę. Nam to się przyjemność kojarzy tylko z seksem. Owszem, energia seksualna jest pewnym rodzajem takiej energii. Natomiast chodzi o miliony różnych przyjemności, nie? My to sobie wyłączamy tylko.
Okej.
Jak nie mamy mężczyzny w życiu, to nam się wydaje, że my do zakonu już się tylko nadajemy, wręcz przeciwnie.
<laughs>
Trzeba sobie przypomnieć, co to znaczy być ze sobą, nie tak? I to jest, żeby było fajnie.
Dobra, jadę z kwiatami do ciebie. <laughs> Aga, to jak pani Mariola wyjdzie z tej wanny, to ja poproszę ciebie za to wszystko, co pięknie dzisiaj idzie i robisz. Ty tam nigdy nie byłaś. Idziesz ty do tej kapsuły.
O kurczę, no to lecę.
<laughs> I zamknij wieko i patrzymy, ile lat ciebie cofną. Możesz zapytać lekarzy, oni ci powiedzą. Zapytaj, czy możesz się cofnąć do dwudziestki piątki.
Wiesz co, bo zanim zaczęłaś mówić, w ogóle na początek weszło, no dobra, to dyszkę trzaśniemy na początek, nie? Bo on tam stoi, nie, nie, no to walniemy dyszkę, nie?
<laughs>
No to jedziemy z tą dyszką, nie? Nie.
Dobra.
To lecimy z dyszką.
I zegar się włączy, będzie cię cofało. Coś mi się wydaje, że cię cofnie bardziej niż tę dyszkę. Bo zegar się kręci, Agnieszka. Ja nie na darmo te kwiaty kupię.
Kurczę, ale wiecie co, bo to jest też właśnie inaczej się widzi, jak się jest obserwatorem i się prowadzi kogoś, a inaczej widzisz, jak jesteś w środku tego. Ja dopiero teraz widzę, co się dzieje w komórce, co się wydarza w komórkach naszych ciał.
Opowiadaj, opowiadaj, proszę.
Powiem tak, jest tak samo świetliście jak na ekranie cały czas tu u pani Marioli. I dokładnie takie światło widzę, ale widzę komórkę od środka, jak ona zaczyna pracować, mienić się, wibrować. Ona pod wpływem tego ciepła i światła zaczyna się unosić, tak jak się unosi, ona wibruje, wprowadza się w ruch. Jestem w środku w tej chwili swojego fizycznego ciała i nie widzę nic poza tym światłem po prostu, które nam dziś towarzyszy. Dziękujemy wszystkim za to, że możemy w tym uczestniczyć. Ale coś niesamowitego, nie? Jest taki moment w ciągu dnia, jak w słońce wstaje, że jesteśmy w stanie właśnie zauważyć powietrze w postaci cząsteczek. Są takie momenty w ciągu dnia. Tu, co widzimy na ekranie, jest falą, jest jednym światłem. Nie? Ja widzę to od środka. Nie jestem w stanie nawet tego wytłumaczyć, ale wow, fajne to.
<laughs>
Ale inaczej widziałam właśnie prowadząc kogoś inaczej, jak jestem w środku, nie? To też jest niesamowite, nie?
Agunia, cofasz swój licznik życiowy, odmładzamy się, pięknie, pięknie. Licznik, zegar chciałam powiedzieć, przepraszam, zegar, co ja mówię?
No jaką radochę tam mamy. Uuu.
<laughs> Dobrze.
Odsunęłam klapkę, wychodzę. Cio.
Dobrze. <laughs> Teraz pani Mariola stoi obok, czeka przy wannie, a ty do tej wanny cała masz się zanurzyć i opowiadaj, co się wtedy dzieje, bo to jest też ciekawe. Calutka masz się zanurzyć, żeby się utrwaliło to, co się zadziało.
Hmm. Odbieram to jako zapis informacji, bo widzę, że mamy tutaj do czynienia z czymś takim jak przekodowanie informacji w komórce w D N A. To się odbywa. I widzę, jak ścieżka zapisu zostaje utrwalona. Dalej widzę komórkę od środka i przesuwam się jakby po zapisie nowej ścieżki D N A. Do tego stopnia mamy tutaj zrzut. I widzę, jak mm, ten płyn, który widzimy z tej wanny, on oczywiście jest zapisem informacji. Ja widzę, jak on po kolei w tej komórce zaczyna jakby otaczać ścianę tej komórki, czyli zmiana zapisu, utrwalenie zapisu D N A. Do tego stopnia to się odbywa.
Pięknie, bardzo się cieszę, bardzo. Agnieszko, o ile lat się odmłodziłaś?
Z punktu widzenia materii pokazuje mi się dwanaście, ale z punktu widzenia mojej duszy tysiąc czterysta lat. Nie wiem, co się wydarzyło do końca. Nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć Wam, czemu widzę ten przeskok, bo ja sobie to zerknę później właśnie, co tak naprawdę się wydarzyło i jak wygląda ten proces, nie na kilku tam wymiarach. Natomiast już mam informację, że on się odbył w kilku przestrzeniach i dla duszy to w ogóle było coś, czego nawet nie jestem w stanie chyba w tej chwili opisać.
Dobrze. Pięknie. To podziękujcie planecie, jak się już proces skończy. Bo jest cudowna. Podziękuj lekarzom wszystkim.